Siemano wszystkim. Dzisiaj nagrywamy kolejnego vloga. E, nagrywam go dlatego, że y, z kolegą idę na trening, e, takim, którym gdzieś tam vlogi są e, na kanale. E, z nim z treningu trenowaliśmy tam w piwnicy, a teraz jedziemy do mnie na siłkę m, zrobić trening. Mam deadlift bara, a on nie robił nigdy na deadlift barze, także chcę, żeby coś tam podniósł może więcej. No i właśnie jest rano, ja sobie trochę pospałem, to jest po dziewiątej, a mieliśmy przed dziewiątą, przed dziesiątą sobie wyjechać, także trochę się muszę streszczać, więc dlatego znowu zacząłem nagrywać vloga. Zajebiście. No, tak widzicie, waga taka po kawie i po dwójeczce i trochę w ubraniach, ale se idzie fajnie do góry. Ja sobie właśnie z ranka zjadłem takiego batona, zjadłem sobie skyrka i wypiłem kawkę. I teraz lecimy na trening. Tam wleci jakiś energetyk magiczny z cukrem, posypany takim cukrem, czyli Monster. I co, i co, i cóż tu jeszcze mogę wam powiedzieć? Mm, nagrywamy vloga. Trening będzie dołu. E, Nawet wam pokażę, co tam będzie dzisiaj robione. Cyk, ty wypad. E, Tutaj mamy trening dzisiejszy, trening A cztery, e, czyli trening A, ale czwarty w mikrocyklu. No tam taki po prostu zapis, żeby było wiadomo, o co chodzi mi. E, I mamy, i tutaj będzie czas wykonania, jak długo on trwał. E, Low bary na sześciu trójkach, sto piętnaście kilo, przepotężne. E, Kolejno zarzuty na osiem trójek na pięćdziesięciu pięciu, też bardzo duży ciężar, myślę, że um, nikt tyle nie robi, żeby trochę mnie odbetonować, także idę od razu na rekord świata. Rekord świata siłowni, oczywiście. Kroki trzy razy dwadzieścia z hantlami dwudziestkami, czyli tam czterdzieści kilo. No będzie ładna pompa, takie, no zrobimy sobie takie, <laughs> takie coś. Później planki kopenhaskie plus trzy, wysokość jak do pin squatów, czyli dosyć wysoko. Będą te piny, no bardzo wysoko będą dzisiaj te piny, także fajnie wejdzie tam w tym przywodziciel. Tutaj mamy rozgrzewkę, po swojemu też napisałem, żebym ja wiedział, o co chodzi, a nie żeby ktoś wiedział, o co chodzi. I, i tyle.
Aha, bo ostatnio tutaj była bratowa i że naostrzyła. I sobie żartował.
Hmm?
No i witam Was po raz kolejny w voiceoverze treningowym. Także ten trening to trening dołu, ostatnio był trening góry, trening wyciskania leżąc, tym razem trening dołu, trening przysiadów e, połączony z zarzutami, których oczywiście nie było, jak zobaczycie w dalszej części filmu. E, zaczynamy tutaj pierwsza seria w, e, przysiadów, moich e, bardzo koślawych kucków. E, jak widzicie, mam tą tendencję, mam tą dominację jakby tylnej taśmy pod względem e, tego, jakie ona jest silna. Jakby ta czwórka jest dosyć słaba i dodatkowo e, bardzo mocno się pochylam, robię taki good morning squat, także nie fajnie to wygląda. Z różnych kątów tutaj to komentowałem, żebyście sobie mogli na to spojrzeć. E, no, przysiad będzie moim dużym mankamentem, ale myślę, że będzie, e, no jest nad czym pracować, jest ciekawie i będzie szczególnie cieszyć w momencie, kiedy lepiej, lepiej się on będzie prezentować za jakiś tam czas, w co głęboko wierzę. Także tutaj widzicie od przodu, jak to wygląda. Dalej widzicie, mm, z, nawet nagrałem kamerą szerokokątną, yy, nawet spoko to wygląda. Tutaj jeszcze mnie kumpel nagrał właśnie od tyłu z różnych kątów. Fajnie widać, jak mi te plecy puszczają, także ja generalnie czuję bardzo fajną siłę w nogach, ale nie czuję y, dobrego spięcia na górze y, właśnie ciała. Także no nad tym trzeba popracować i najlepiej to w jakiś sposób właśnie przeładować, żeby ta góra była silniejsza po prostu, żeby te plecy nie łamało. To samo dzieje się w martwym ciągu, także dół może, ale sama góra ciała nie pozwala. Nie wiem, czy słychać tutaj, zresztą się okaże, może to wyciszę, ale tam <laughs> mówiłem, że kurwa, ale krzywo. Także tutaj ustawialiśmy jeszcze kumpla właśnie do wyciskania i tutaj pokazuję wam, jak on miał łokieć prowadzony, że bardzo mocno przed sztangą, co jest nieoptymalne, bardzo mocno przeciążał triceps, źle mu się wyciskało. Pozmienialiśmy to, teraz bardziej rozciąga sztangę i prowadzi łokieć bardziej do boku, przez co jest ten bench press będzie, transferowanie siły na sztangę będzie o wiele, o widzicie, on ma taką tendencję, że właśnie kładzie się pod sztangą, a on ma ją równiutko prowadzić i już to lepiej wyglądało. I tutaj wykonał siedemdziesiąt pięć bez rozgrzewki na dwa ruchy, także tam parę serii wstępnych, trzy czy cztery. I tutaj rozmawialiśmy właśnie o tym, posłuchajcie.
Nie wiem, mam prawo bardziej, nie?
Bo ta sztangę tak, nie? Miałeś, yy, to się bardziej spięło, to miałeś bardziej napięte, bo miałeś sztangę tak,
No.
ale Rozmawialiśmy właśnie o tym, że go po prostu buja i taśma idzie po skosie, czyli od prawego biodra do lewego barku, a ma problem z lewą łopatką. Tutaj macie jego AMRAP z, na stu kilogramach w martwym ciągu, czyli no nie za duży ciężar. Robi, robi, robi. Tutaj dostał trochę O P, że za lekko robi. Posłuchajcie sobie zresztą, jak tutaj to wyglądało. Chyba wykonał piętnaście powtórzeń, czy jakoś tak. W paskach.
Noga, noga. Noga. No, dalej, napierdalaj. Jeszcze z pięć wyjdzie. Jeszcze. Jeszcze.
Ale odpuścił, bo go coś spięło w szyi. Także tutaj ma z tym problem. Tutaj widzicie jego podejście na sto czterdzieści. E, mocno mu sztanga odjeżdża. Mm, pomogę mu to ogarnąć, bo właśnie puszczają mu te plecy na dole. Generalnie traci napięcie i przez to nie może założyć więcej. Ja ten problem rozwiązałem, ale teraz y, jest problem tego typu, że po prostu y, puszcza mi góra pleców i wychodzi taki garb. Po prostu muszę bardziej wypinać właśnie tyłek i bardziej spinać, y, skupić się nad samymi, samą pozycją góry, góry grzbietu. Bo jak widzicie, sto siedemdziesiąt kilogramów e, oderwane, ale tutaj nie było z czego dociągnąć, bo tak naprawdę biodro już było wsadzone, pośladek był spięty. No a trening kończymy wykrokami e, i swoją drogą, jeśli ktoś jest z okolic Gniezna, ogląda to, to gorąco zapraszam na trening e, na siłowni. Przerobimy parę rzeczy, naprawimy. E, także zapraszam e, tutaj na Iron Gym. I to tyle z voice-overa.
Nagram. No. O.
To teraz ciebie robię.
Nagrywasz mnie?
Tak. Tak bardzo, bardzo ładnie. O kurwa. Very good. Dobra. E, jesteśmy po treningu już dawno. Jest godzina dziewiętnasta w sumie. Także dzień cały zleciał. E, no z kolegą sobie fajnie pogadaliśmy. Bardzo fajnie było. Polecam sobie wyjść tak. E, co tam jeszcze? E, zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. E, ja w sumie zamiast zarzutach, zarzutów dzisiaj, no to zrobiłem ciągi e, na raz. Także ciekawie. E, no zakwasiki to będą potężne, podejrzewam. E, zrobiłem, jak przyjechałem, to siedziałem sobie na telefonie i patrzyłem na ten piękny martwy ciąg, na tym lekko grzbietowym stylem. Dodatkowo w ogóle drugi vlog z rzędu i znowu martwy ciąg, max. Kurczę, takie No, tu jakiś mister Deadlift się chyba, <laughs> się chyba yy, nie, nie ten, niedorobiony szykuje. Także yy, ciekawie, że będzie chyba Kuba Cyka deadlift albo coś takiego. <laughs> No i właśnie sobie tak zrobiliśmy to, tak spontanicznie w sumie wyszło, także fajnie, chyba takie treningi są nawet najlepsze, bym powiedział. Dodatkowo właśnie teraz jakiś spacerek, zaraz mam takie spotkanie z kilkoma osobami w takiej grupie Mastermind z takiego kursu od Mirka Burnejko, także bardzo fajnie. Dodatkowo zrobiłem newsletter nowy, będzie zapis na kompletnie nową listę mailową, także link będzie oczywiście w opisie, będzie fajnie, będzie fajnie. Będą fajne informacje, trochę inny styl, będzie bardziej trójbojowo, a nie życiowo, bo tak jest lepiej. I trójbój to życie, <laughs> a tak poważnie to nie. I właśnie w taki sposób to planuję zrobić, także zapraszam, tutaj się pokażę, w sumie zaraz wam pokażę, na kompie to nagram. No więc kiedy wejdziecie na moją stronę, macie tutaj, e, możecie się zapisać tu, oto w tym miejscu na samej stronie głównej, a także możecie się zapisać e, klikając newsletter i załaduje wam się nowy mailing. E, jakby teraz oba zapisy są na tą samą listę mailową, jednak ten zapis już był, istniał i tutaj odbierzecie swój darmowy poradnik ćwiczeń, a tutaj otrzymacie mail uproszczony bez takiego poradnika i dokładnie tego się nauczycie, a także e, nauczycie się wielu innych rzeczy. Będą tutaj promowani także moi podopieczni, e, którzy sami będą tworzyć również swoje e, treści. Właśnie w tym mailingu otrzymacie bardzo dużo fajnych informacji. E, no i cóż, prześledzicie moją drogę od chudego szczura do wielkiego chłopa. Stosunek wymachu do przetoczenia stopy jest sześćdziesiąt do czterdziestu. Tutaj duży paluch zaaktywowany, żeby nie było żadnej sztywności. Oczywiście mięsień biodrowo-lędźwiowy odpalony w stu dziesięciu procentach. Na wykresie M G myślę, żeby nawet nie dało rady tego zmierzyć, bo jest to wręcz dawka radioaktywna tego, jak to właśnie teraz wygląda, ten mój chód. Jest, no stopa jest, kurde, płonie, nie? To jest, no przetoczenie, taki jest wymach, że ja się czuję, jakbym skakał dosłownie. Kurka, zarąbałem się, żeby nagrać końcówkę. Ja pierdzielę, ale lipa. No nic, no trudno, nie musi być zawsze idealnie, a vlogów przynajmniej będzie więcej, to sobie poglądacie.
Mieliście bardzo fajny trening zamiast dzisiaj. Na kolacyjkę wpadły tam wafle ryżowe z twarogiem, serkiem wiejskim, więcej białka, bo miało, mało białka dzisiaj było. Także to mieliście. I co? I był głównie vlog treningowy. Wleciał nowy Maxik. Ja jestem właśnie w trakcie zamawiania neoprenów, Dangerów i opasek czerwonych z Monstera. Także będzie zamawiane. Z kodem zamówię Farma. Także jeśli chłopaki oglądają, to bardzo gorąco pozdrawiam, bo fajną robotę robią. Dzięki wielkie osoby, które są zainteresowane ewentualną współpracą treningową. Zapraszam do y, opisu, gdzie znajduje się link, gdzie można się zgłosić. Y, to tak w ramach informacji. Jeśli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. Osoby, które są, nie żałują, a wręcz mówią, że lepiej ciężko znaleźć. Także ja popieram <laughs> i tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie i siemano.